Szpital Wojewódzki w Bielsku-Białej od czwartku ubiegłego tygodnia może pochwalić się odnowionym szpitalnym oddziałem ratunkowym. Dzięki trwającej 2 lata inwestycji znacznie poprawiły się warunki obsługi pacjentów. Na oddział trafił także nowoczesny sprzęt. Podczas prezentacji nowych pomieszczeń SOR-u marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski podziękował wszystkim za pracę i zaangażowanie podczas przebudowy oddziału ratunkowego.
Obsługiwani na najwyższych standardach. Jestem z tego powodu bardzo dumny i pragnę wszystkim osobom zaangażowanym złożyć serdeczne podziękowania. Cieszę się tutaj, że ten projekt się zakończył. Jestem wręcz przekonany, że on będzie bardzo dobrze służył i będę zachęcał tutaj inne nasze środowiska do tego, by dobrze współpracować, bo taki projekt wymaga wielu, wielu uzgodnień, nerwów, potu niejednokrotnie, żeby to wszystko odbyło się zgodnie po pierwsze z literą prawa i to jest wyzwanie. I Państwo temu wyzwaniu sprostaliście. W imieniu swoim, całego zarządu, jak i Sejmiku Województwa Śląskiego pragnę złożyć gorące podziękowania. No i mam nadzieję, że w latach kolejnych w naszych środkach budżetowych będą znajdowały się dużo, dużo większe środki na inwestycje.
Pacjenci z naszego regionu zyskali nowocześnie wyposażony oddział ratunkowy, który spełnia wszelkie standardy medyczne podczas ratowania zdrowia i życia. Oddane do użytkowania pomieszczenia są klimatyzowane, wyposażone w wentylację mechaniczną, węzły sanitarne. Szpitalny oddział ratunkowy został również wyposażony w najnowocześniejszy sprzęt i aparaturę medyczną. Łączna wartość inwestycji to ponad 8,3 miliona złotych.